Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Słuchajcie, ja mam na imię Paweł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zapraszam Was do subskrypcji kanału. Dużo się dzieje, dużo się będzie działo. Temat podwyższonych grządek, które zaraz będziemy wypełniali podłożem. Ale teraz przychodzi czas na kolejne rozsady. Tym razem jest to cukinia. Będę miał cztery odmiany cukinii na naszym warzywniaczku. Pierwsza to jest odmiana Astra Polka. Dla mnie bardzo plenna. Bardzo mało ją atakują choroby, jest bardzo odporna, co zresztą jest też napisane na opakowaniu, że jest to odmiana odporna i faktycznie muszę przyznać, że taką jest. Nie miałem z tą odmianą nigdy problemów. Reszta to są wynalazki dla mnie tego roku, dlatego że tych jeszcze nie miałem, a chcę, żeby było kolorowo, żeby było inaczej na tych grządkach z cukinią, więc zdecydowałem się jeszcze na odmianę Atena Polka. Żółta, troszeczkę inaczej, troszeczkę będzie innych kolorów na grządkach. Tutaj Nimba odmiana. Jak widzimy, ma troszeczkę inną strukturę skórki, jest jaśniejsza, z takimi ciemnymi przebarwieniami. I tutaj mamy Tondo odmiana, kulista, ciekawa. Zobaczymy, jakie to będą kule. Pewnie takie, do jakich dopuścimy je. Czyli im większa, tym mniej smaczka, czy na większe pestki, więcej tego miąższu. Troszeczkę wcześniej w tym roku wysiewam cukinię, ponieważ chcę, żeby te rozsady były ciut większe na wypadek, gdyby się okazało, że maj będzie ciepły, to akurat z cukinią mogę pozwolić sobie, żeby to była rozsada troszeczkę większa. Cukinię najlepiej uprawiać w doniczkach rozsadę torfowych. Mają dość wrażliwy, delikatny system korzeniowy. Ja kupiłem takie doniczki, czyli większe od tych, które miałem w zeszłym roku. Przy czym dla mnie problem jest taki, to są ósemki doniczki, przy czym dla mnie problem jest taki, że ona jest strasznie, ale to strasznie cienka i już przy arbuzie ten problem mi wyszedł, który sobie tam fajnie dochodzi, że tak czy owak te doniczki musiałem włożyć delikatnie do innych plastikowych doniczek, które ja używam przez wiele lat, ponieważ to ma do siebie doniczka torfowa, że w miarę upływu czasu ona się po prostu może rozpaść tak de facto. Chcemy być delikatni dla naszego systemu korzeniowego, no ona jest dla mnie troszeczkę za cienka, powiem tak. Czyli pracujemy w doniczkach torfowych, jeżeli chodzi o cukinię. Ja przygotowałem sobie tutaj taką paletkę. Na cukinię będę miał dwie takie paletki. To jest jedna tutaj tak dla filmiku. Ziemia do siewu i piekowania. Uzupełniłem tą ziemią na około 3/4 wysokości tej doniczki właśnie tą ziemią. I teraz będziemy sobie otwierali. Ja tylko wysieję tutaj jedną odmianę. Jak to najlepiej? Patrzcie sobie, jeżeli ktoś nie widział jeszcze pestek, duże, dyniowate pesteczki, łatwe.
Cukinie raczej wschodzą wszystkie, przy czym no, jeżeli przygotujemy sobie doniczkę, damy po jednej, się okaże, że nam nie wzejdzie, to trochę problem, ponieważ mamy jakieś tam puste miejsca. Więc ja mimo wszystko daję po dwa nasionka do jednej doniczki. Ta, która później wzejdzie, będzie dla mnie tą słabszą, czyli będzie pikowana generalnie. Pikowana. Będzie przerywana rozsada i pozabieramy te, których tutaj bym już nie chciał mieć. Także daję po dwie na wypadek, gdyby coś nie wzeszło, a chcę mieć stuprocentową pewność, że ta ilość rozsad, którą przewiduję, którą zakładałem, będzie... O, zobaczcie. Już mi się kończy jedna paczka, przy czym zakładałem ten temat i Astrę Polkę mam jeszcze tutaj troszeczkę drugiej, no ale chyba mi zabraknie mojej Astry Polki. Dobra, słuchajcie, ja jeszcze sobie zorganizuję jeszcze jedno opakowanie, ale to już na później. Czyli mamy po dwie najlepiej powkładane pesteczki do naszych wielodoniczek. Nasze wielodoniczki przykrywamy teraz górę cieniuteńką warstwą jeszcze z centymetr, półtorej podłoża. Cały czas chciałbym zwrócić uwagę, że pracuję bez rękawiczek. Zostawiamy te rękawiczki dla służb, które ich potrzebują, pomimo że ja bardzo lubię pracować w rękawiczkach. Dobra, słuchajcie, jak będziemy mieć wszystkie napełnione, to gdzie one trafiają? Trafiają na parapety. Parapety generalnie powyżej wysokości muszą być ramy okiennej. Pomimo że one są dość wysokie, to i tak jeszcze muszę je troszeczkę podwyższyć, żeby były powyżej wysokości ramy, tak żeby nie wybiły nam. Cukinia jest mniej rozłożysta niż ogórek w uprawie. Ta roślina faktycznie potrafi mieć dość duże liście, dość grube, bo one są puste w środku, ale bardzo grube, więc trzeba takie faktycznie, no ja zoptymalizuję im maksymalnie miejsce, będę zakładał generalnie, że co 35 cm będę sadził rozsadę, ponieważ chcę jej mieć dużo i faktycznie tyle miejsca mam tylko, że co 35 cm, jeżeli ktoś ma większe możliwości, to nawet takie do 50 cm potrafi być wielgachna, ale poradzimy sobie też przy tej wielkości 35 cm. Zapraszam Was do kolejnych filmików. Niebawem pokażę, jak się mają moje wszystkie rozsady, czyli jak się mają pomidory koktajlowe, które już były pikowane, które już nabierają masy, robią się coraz grubsze, coraz ładniejsze. Papryka niesamowicie ładnie, muszę przyznać, że liści już ma bardzo dużo i nie jest jakaś nie wybiła, także faktycznie muszę przyznać, że dobre odmiany papryki. Co jeszcze mamy z takich rzeczy, które dochodzą? Dochodzą nam jeszcze generalnie pomidory gruntowe, wybiły turki, wybiły aksamitki i wybiły jeszcze tutaj stokrotki afrykańskie. Arbuz już jest dość wysoki, zaczynają się pojawiać pierwsze liście właściwe, a zaraz następny dla mnie będzie ogórek. Zapraszam Was raz jeszcze do zasubskrybowania kanału.
Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!